Dzień dobry, dzień dobry, siemaneczko, witajcie moi drodzy, pozdrowienia dla was. Słuchajcie, jest godzina 20:10, ja już kawusię dopijam, ekipa jest w drodze, za chwileczkę wsiadamy do busa i jedziemy na zasłużony odpoczynek. Jedziemy na wakacje do Chorwacji całą rodzinką. W takim razie, słuchajcie, dla was nagram taki odcinek, w którym pokażę poradnik co, jak i dlaczego. Czyli wszystkie opłaty drogowe, ceny w sklepach, co warto zabrać, ciekawostki z Chorwacji. W takim razie, nie przedłużając, zostańcie ze mną, zapraszam do wspólnego oglądania. Jesteśmy w miejscowości Marina w okolicach Splitu, Trogiru. Za mną jest sklep Toni. Słuchajcie, dzisiaj pójdziemy i zobaczymy, jakie są aktualnie ceny w Chorwacji podstawowych produktów, jeżeli wybieracie się w podróż do Chorwacji. W takim razie zabieram Was do sklepu i idziemy zobaczyć, jakie są ceny. Tu mamy najważniejszą rzecz, jaką trzeba zabrać do Chorwacji. Olejki do opalania. Ceny mamy od 60 do nawet 140 kun. Następny ważny produkt – woda. Woda niegazowana. Ceny od 4 kun do nawet 6 za 1,5-litrową butelkę. W sklepach mniejszych znajdziecie butelki półlitrowe w cenach od 5 nawet do 7 kun. Jeżeli macie ochotę, możecie się też napić słodkich orężat, ewentualnie Coca-Coli, ale pamiętajcie, że od Coca-Coli się w głowie. Więc jednak chyba warto lepiej wybrać wodę niegazowaną, ale jak to woli.
Przejdźmy następnie do owoców. Tutaj mamy arbuza po 4 kuny za kilogram. Są też arbuzy po 8 kun za kilogram. Jabłka, jak ktoś chce, banany po 10 kun za kilogram. U góry mamy coś egzotyczne, awokado, mango, nektarynki, brzoskwinie, gruszki, pomarańcze, cytrynki są. Jeżeli ktoś ma ochotę się ochłodzić, lody. Przejdźmy coś do śniadania. Parówki tutaj są, ale powiem wam, że nie polecam. To nie są polskie parówki. Zupełnie inaczej smakują. Jeżeli macie ochotę coś sobie zrobić na obiad, to mamy drób, wołowina, wieprzowina. Do wyboru, do koloru. Olej macie po 20 kun za liter. Następnie pieczywo. Tutaj możecie zobaczyć różnego rodzaju pieczywa, bułki, wszelkiego rodzaju wypieki. Masło od 20 do 25 kun za kostkę. Takie są ceny. Jeżeli macie ochotę na włoskie szynki, to tutaj są ceny ich sięgają od 100 do nawet 300 kun za kilogram. Są też inne szynki, ale nie znajdziecie takich, jakie są w Polsce. Za jajka zapłacicie od 15 do nawet 25 kun za 10 sztuk. Tutaj macie mydła w podobnych cenach co w Polsce są. Wszystko zależy jaka marka. Proszki do prania i tu ewentualnie jak chcecie ketchup albo przeciery pomidorowe. Teraz coś dla koneserów alkoholu. Tu macie duży wybór likierów, win, whisky. Dla przykładu powiem Wam, że likier litrowy, gruszkowy, pomarańczowy, ten co na początku filmu widzieliście, kosztuje 71 kun. Dla osób lubiących piwo macie tutaj dużo do wyboru. Piwa zagraniczne, jak i również lokalne, Ożujsko, ewentualnie Karlovačko. Dla przykładu Karlovačko w butelce półlitrowej kosztuje od 6 do 8 do nawet 9 kun za butelkę. Jak już jesteśmy przy alkoholu, to jakąś przekąskę. Tu macie do wyboru chipsy, chrupki, prażynki, krakersy, do wyboru duży asortyment. Takie ceny jak widzicie. Tak dla ciekawostki, nie znajdziecie mleka tak jak w Polsce 3,2%, tylko tutaj jest najwięcej 2,8%. Jeżeli chodzi o produkty przetworzone, to tak z ciekawostki, puszka tuńczyka kosztuje około 7,50 kun.
Tak właśnie mogliście zobaczyć, jakie obecnie są ceny poszczególnych produktów w tym rejonie, w którym się znajduje, okolicy Trogiru, okolicy Splitu. W sieci znanych marketów Tommy. Jeżeli chodzi o takie podstawowe produkty, słuchajcie, taka woda półlitrowa, niegazowana, kosztuje 5,80 kuny. A jeżeli chodzi o takie krosanty, 7,50 kuny. Jak mogliście zaobserwować, za dwie takie rzeczy, za krosanty oraz wodę zapłaciłem 13 kun. Moi drodzy, pomocna rada dla Was. Jeżeli się wybieracie do Chorwacji, pamiętajcie, aby zabrać bardzo dużo ilość olejku do opalania. I takie ceny olejków wahały się w cenach od 60 nawet do 150 kun za butelkę, gdzie normalnie u nas można kupić za 20 do 40 zł. Więc miejcie na uwadze to, żeby zaopatrzyć się w większą ilość olejku do opalania, chyba że ktoś lubi na sucho się opalać. Chodzi o piwa, najbardziej słynnych piw tutaj w Chorwacji to Karlovačko jest w granicach około 8 kun za półlitrową szklaną butelkę, plus trzeba doliczyć do tego jedną kunę kaucję zwrotną za butelkę. Więc takie ceny wyglądają tutaj w Chorwacji. A za chwilę powiem Wam, jakie są ceny na stacjach benzynowych oraz w restauracji. W takim razie teraz przechodzimy do cen z restauracji. Podstawowe dania. Jeżeli chodzi o filet z piersi kurczaka z frytkami, taki zestaw, to w granicach około do 100 kun w normalnych takich restauracjach można jak najbardziej zjeść. Następnie, jeżeli chodzi o pizzę, ceny są od 50 do 110 kun, w zależności od rodzaju restauracji, w jakim mieście się znajduje i tak dalej. Jeżeli chodzi o rybę, no to rybę już trzeba więcej zapłacić, bo trzeba się przygotować na kwotę około 150 nawet do 300 kun za sztukę. Jeżeli chodzi o krewetki, krewetki są w granicach około 200 kun za porcję. Jeżeli chodzi o wody, no to trzeba liczyć się z kwotą około 25-30 kun za butelkę półlitrową. I jeżeli chodzi o wina, no to już wszystko w zależności od rodzaju, marki, ale trzeba liczyć za lampkę około 50 kun. Drinki to koszt rzędu około 60 do nawet 80 kun. A tak resztę możecie sobie zobaczyć na filmie w przybliżeniu, jak ceny wyglądają. Spaghetti około 70 do 90 kun. Wszystko w zależności, gdzie chcecie zjeść. Jeżeli chcecie zjeść w większym mieście, więcej płacicie.
Przechodzę teraz do cen paliw w Chorwacji. Ceny paliw w Chorwacji z dnia 7 lipca 2022. Jeżeli chodzi o paliwo bezołowiową benzynę 95, to jest cena 13,5 kuny za litr, a jeżeli chodzi o diesla 13,08 kuny za litr. Z ciekawostek zauważyłem, że w Chorwacji w większości miast, czy to mówimy o Zagrzebiu, czy to mówimy o Splicie, Szybeniku, są te same ceny paliw na stacjach benzynowych w porównaniu na przykład do Polski. W Polsce w Gdyni możemy mieć paliwo po 8,50, a już na Śląsku w Katowicach możemy mieć te same paliwo, ale powiedzmy za kwotę za 8 zł. Przechodzimy teraz do opłat drogowych. Jeżeli wybieracie się w drogę przez Czechy, Austrię, Słowenię i na Chorwację, to zaczynając od początku, wykupujecie winietę w Czechach za 440 koron czeskich, to jest około 85 zł. Następnie wykupujecie winietę w Austrii, możecie to zrobić elektronicznie 18 dni przed wyjazdem lub ewentualnie możecie zakupić na pierwszej stacji benzynowej po wjeździe do Austrii lub na przykład tak jak my zakupywaliśmy na granicy na Mikulowie, spokojnie zakupiliśmy taką winietę. Koszt takiej winiety na 10 dni to jest 9,60 euro. Następnie wjeżdżając do Słowenii musicie zakupić winietę za 30 euro lub za 60, w zależności od kategorii swojego samochodu. Tam są kategorie na osobowe samochody do 3,5 tony, jak i na przykład tak jak my jechaliśmy busem 9-osobowym, za którego trzeba było zapłacić 2 razy więcej. Oczywiście możecie wybrać alternatywną drogę przez miasto, przez Słowenię przejeżdżając, lub możecie wybrać drogę na Węgry. Jeżeli chodzi o płatne autostrady w Chorwacji, pierwszy odcinek zaraz po przekroczeniu granicy chorwacko-słoweńskiej wjeżdżamy na bramki i ten odcinek ciągnie się aż do samego Zagrzebia. Następny odcinek alternatywną drogę, jeżeli ktoś będzie chciał jechać przez Węgry, no to w okolicy Warażdinu znajdują się bramki i ta autostrada ciągnie się do samego również Zagrzebia. Tym odcinkiem my poruszaliśmy się, więc jeżeli chodzi o cenę za bramki, wyszło nas 54 kuny. Oczywiście to jest kategoria trzecia dla busów 9-osobowych. Następny odcinek od Zagrzebia w dół w stronę Splitu i nas ten odcinek wyniósł 284 kuny. Więc podsumowując, za odcinek płatny, którą drogą my się poruszaliśmy, wyniosło nas 340 kun.
Moi drodzy, to byłoby na tyle w tym odcinku. Zachęcam gorąco do obejrzenia moich pozostałych filmów z Chorwacji oraz pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, subskrybowaniu mojego kanału i w takim razie widzimy się w następnych filmach. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!